Jaki to był prześliczny ów kominek! Cośmy go kilka lat temu gronem dobrych znajomych w domu Emilki obsiadali co dzień prawie, przez całe długie jesienne i zimowe wieczory. Niziutki, czarnym marmurem wyłożony, miał dokoła brązową galeryjkę, od staczania się głowien zabezpieczającą, dwie żelazne podstawki, na których się drewka układało, a drewka olszowe. Takie suche, tak mało zostawiające po sobie węgla i popiołu, tak czyste, jasne, płomienne, że choćbyś miał smutek na sercu, choć zgryzotę na sumieniu, to przy ich blasku i myśli ci się rozjaśnią, i droga zbawienia ukaże. Teraz jeszcze trzeba sobie wyobrazić, że ten kominek bezcenny znajdował się w dosyć dużym i wysokim pokoju, że ten ogień niepokalany rozświecał połyskami swoimi cztery bielutkie ściany, dwa gotyckie okna z przymkniętymi od ogrodu okiennicami, śnieżyste zwoje muślinowych firanek, złote ramy kilku miejscowych krajobrazów, karmazynowym adamaszkiem wybite meble, fortepian w głębi stojący, a począwszy od 8 godziny, trochę na uboczu, stolik niewielki z całym herbacianym rynsztunkiem, z szklankami, filiżankami i z świecącym samowarem, który w miarę dosypywania węgli syczał lub warczał gotującą się w nim wodą. Im niepogodniej było na dworze, tym rozkoszniej lubowaliśmy się ogniem kominka i cichością pokoju i muzyką samowaru. Ach, bo nam wtedy tak dobrze było jednym z drugimi. Ach, bo my wtedy kochaliśmy się tak szczerze, szanowali tak ufnie, spodziewali się tak niemylnie. Dzisiaj los nas rozwiał po szerokiej ziemi. Obojętność, zapomnienie, gorzka uraza lub żal gorzki śladem za tymi lub owymi biegną. Gdyby nam znów gościnne kto roznicił ognisko, gdybyśmy się tak wszyscy dokoła niego zgromadzili, czyby się też zapomniało uraz? Czyby już wszelką serca zrzuciło tęsknotę? Czy przyjaźń znów by zbliżyła dłonie, a pogodą czoła błysnęły? Nie. Ja radzę, nie próbujcie nigdy powtórzenia przeszłości waszej. Kto kochał wtedy, niech już teraz ukochanych swoich nie spotyka. Kto w trumnie złożył najdroższych, niech dziś wskrzeszonych nie ogląda. Kto stracił, niech nie odzyskuje, bo to okropność. Spostrzec po latach 2, 3, 10, spostrzec, jak oni różni od tego, czym byli, jak my sami różnymi.
Zawieść się na nich lub na sobie, z wspomnienia mieć rozczarowanie lub w obecności zegar bijący smutną niedołęstwa godzinę. Bogdaj by to nam oszczędzonym zostało, nam wszystkim, cośmy wówczas siedzieli przy kominkowym ogniu i gwarzyli tak wesoło, tak swobodnie, tak poczciwie. A była nas dość liczna gromadka. A nieraz jeszcze kto z dalszych znajomych zawitał. Pamięć moja wiernie mi przechowała każdego i przechowała takim, jakim go miała w chwilach owych. Nie takim, jakim jest teraz lub jakim ja go być sądzę. Najpierw Emilka, pani domu, wdowa po mężu, który jej zatruł dni pierwszej młodości. Była to, waham się w doborze wyrazów, anioł czy święta? Boć jeszcze między jednym a drugim wielka zachodzi różnica, w niej zaś do jednego i do drugiego wielkie było podobieństwo. Anioł, posłannik, to duch czysty i spokojny, który prosto jak rozkaz Boży ku dobremu idzie. Święta to córka tej ziemi, która w trudach i boleści walką i zwycięstwem dokopuje się nieba. Otóż myśl Emilki była aniołem, jej serce świętej sercem. Jak anioł nie wątpiła ona nigdy, cicha i spokojna, żadnym instynktem, żadną potrzebą ciała ani umysłem nie stanęła na poprzecz prawdom religii chrześcijańskiej. Ale ta walka unikniona w rozumie przeniosła się do serca. I serce cierpiało okropnie. Obok Emilki jako zupełną inność Felicję sadzać lubiłam. Felicja była dla mnie ideałem obecnej chwili. Miała siłę potrzebną do moralnych tego wieku zapasów, namiętne wszelkiego dobra pragnienie, gwałtowną złego nienawiść, sąd rozumu bez litości, miłość dla myśli swej większą niż dla ludzi, a jednak ludziom bratniej myśli rękę z pomocą wyciągniętą i życie całe wydane. Jak Emilia nie znała, tak Felicja nie rozumiała błędów i ułomności ludzkich. Emilii grzech bliźniego tłumaczył się nieszczęściem lub cnotą omyloną. Felicji upadkiem zupełnym. Przed Felicją nie było sakramentu pokuty i łez oczyszczenia. Jeśli wzgardą nie zaczepiła, to przeszła obojętna, tuląc dokoła szaty swoje, aby gdzie mimowolnie ich skrajem kału brudnego nie dotknąć. Kiedy jej raz wymawiałam taką niemiłosierną sprawiedliwość, brakiem czasu mi się tłumaczyła.
Według zdania Felicji łatwiej nowe wznosić niż zniszczone podźwigać. Zniszczenie uważała ona za najlogiczniejsze dla wszelkiej niedokładności następstwo i oddawała mu bez żalu zrywane stosunki, zapomniane imiona ustających na wpół drogi towarzyszów swoich. Czynność jej była zadziwiającą. Od najprostszej jałmużny do najwznioślejszych około oświecenia bliźnich pracy. Od gospodarstwa domowego do filozofii, od igły do poezji, od gawędki do nauczania. Dni jej starczyło na wszystko. I wszystko było dobrze lub pięknie, szlachetnie lub odważnie. Prawda, że też Pan Bóg do wszystkiego jej drogę ułatwił. Od dzieciństwa otoczył ją kółkiem poczciwej rodziny, dał jej kochającą matkę, wykształconych braci, położenie w świecie niezawisłe, wyższe zdolności umysłowe i prawą naturę. Pieszczona, rozumna, śliczna, biała jak lilijka, jasna jak gwiazdeczka, tak snadnie wzbiła się na wysokości człowieczeństwa, tak wygodnie zawarowała osobistość swoją w zatraceniu egoizmu, radość swoją w obowiązkach, że nie umiała sobie dobrać skali na mierzenie postronnych uchybień. Jej życie całe było czyste i tylko ciągle z niższej do wyższej przechodząc piękności rozwijało się niby dzieło muzyczne według praw rytmu i harmonii w coraz to śmielsze, bogatsze i wdzięczniejsze akordy. Nigdy Felicja nie miała powodu, żeby choć na chwilę o sobie samej zwątpić. Cierp, ale żeby braciom twoim weselej było na świecie. Módl się, ale żeby nieprzyjaciołom twoim jaśniej było w duchu. To Bóg kiedyś policzy cierpienia i przyjmie modlitwy twoje. Jak nie, to nie. Przekonanie moje w tym względzie było tak silne, że nad tysiące owych biernych zalet, które indywidualność bogacą, nigdy na zewnątrz nie rozpromieniając się, wolałam wszystkie wady Seweryny.